Witajcie na moim kanale. Dziś zajmiemy się tematem, który budzi ogromne emocje w Polsce, niekontrolowaną migracją i brakiem przejrzystości w działaniach władz. Przyjrzymy się bliżej interwencji Krzysztofa Bosaka, wicemarszałka Sejmu, który wraz ze swoim zespołem udał się na granicę, by osobiście przyjrzeć się sytuacji. Niedawno, jak dowiadujemy się z nagrania, Krzysztof Bosak wraz z posłem Krzysztofem Mulawą, Michałem Nieznańskim i Magdą Sosnowską postanowili odwiedzić placówkę Straży Granicznej. Ich celem było poznanie sytuacji na miejscu i uzyskanie odpowiedzi na kluczowe pytania dotyczące polityki migracyjnej.
Dziękuję bardzo wszystkim, którzy tutaj są. Dziękuję przedstawicielom mediów. Jesteśmy dzisiaj wraz z posłem Krzysztofem Mulawą, z Michałem Nieznańskim, wraz z naszą liderką Magdą Sosnowską. Przyjechaliśmy specjalnie po to, żeby rozmawiać w placówce Straży Granicznej, zobaczyć, co tutaj się dzieje.
Po dwugodzinnym spotkaniu z komendantem Straży Granicznej wiele pytań pozostało bez odpowiedzi. Mimo wielu poruszonych kwestii, kluczowa informacja, która powinna być publicznie dostępna, wciąż jest tajemnicą. Chodzi o to, ile osób jest faktycznie przekazywanych z Niemiec do Polski. Krzysztof Bosak wyraża swoje zdziwienie i frustrację, że tak podstawowe dane nie są ujawniane.
Jesteśmy po dwugodzinnym spotkaniu w placówce Straży Granicznej, gdzie rozmawialiśmy z komendantem. Na część pytań uzyskaliśmy odpowiedź, całkiem wiele. Wydaje mi się, że komendanci nie spodziewali się, że będziemy mieli tyle pytań i chcieli tyle czasu poświęcić. Najbardziej fundamentalne pytanie, na które nie dostaliśmy odpowiedzi, to jest, ilu imigrantów z Niemiec jest przekazywanych przez stronę niemiecką do strony polskiej. Nie rozumiem, jak po tylu dniach trwania tego niepokoju, konfliktu społecznego można takiej informacji nie przekazać opinii publicznej.
Wicemarszałek Bosak sugeruje, że ten brak danych nie jest przypadkowy. Odnosi wrażenie, że funkcjonariusze Straży Granicznej nie otrzymali zielonego światła z góry, by udzielić pełnych informacji. Co więcej, okazuje się, że wielu nielegalnych imigrantów, mimo decyzji o opuszczeniu kraju, jest po prostu puszczanych wolno. Często nie wywiązują się z obowiązku stawiania się w placówkach, co prowadzi do sytuacji, w której przebywają w Polsce bez żadnej faktycznej kontroli.
W mojej ocenie jest to nieprzypadkowe. Odniosłem wrażenie, że po prostu funkcjonariusze Straży Granicznej, którzy z nami rozmawiali, nie mieli zielonego światła z góry, żeby taką informację nam przekazać. Znaczna część tych nielegalnych imigrantów po wystawieniu im decyzji o tym, że mają opuścić kraj, jest puszczana wolno.
Pozdrawiamy, panie marszałku!
Niektórzy z nich dostają dyspozycję, że mają się stawić w placówce Straży Granicznej, pokazać tam raz na tydzień. Jak dzisiaj usłyszeliśmy, nie wykonują tego obowiązku, co nie jest dla nas żadnym <laughs> zaskoczeniem.
No przecież nie po to tu nielegalnie migrują, żeby wykonywać polecenia Straży Granicznej.
Krzysztof Bosak uważa, że obecny system, zamiast zniechęcać do nielegalnego pobytu, paradoksalnie go ułatwia. Jeśli warunki przebywania w Polsce są zbyt komfortowe, czy to w otwartych ośrodkach, czy w obiektach przypominających hotele, to osoby te nie będą miały motywacji do opuszczenia kraju. A koszty takiego stanu rzeczy spadają na nas, podatników. Mówimy tu o wydatkach na leczenie, utrzymanie, a także ciągnące się w nieskończoność procedury prawne.
Wniosek jest tylko jeden. Należy sprawić, żeby te warunki przebywania były tu na tyle nieprzyjemne, żeby sami chcieli stąd wyjechać. Jeżeli będzie się stosować tak zwane wolnościowe środki alternatywne do umieszczenia w obozach zamkniętych, albo te obozy zamknięte będą przypominać dobry hotel jak w Lesznowoli, no to po prostu to oni nie będą chcieli stąd wyjechać. My będziemy ponosić koszty ich leczenia, ich utrzymania, zabawy prawniczej przed sądami i to wszystko nie będzie miało nigdy końca.
Na koniec Krzysztof Bosak podkreśla solidarność z protestującymi, ale jednocześnie apeluje o spokój i powstrzymanie się od agresji wobec funkcjonariuszy. Zadeklarował wsparcie dla Straży Granicznej, ale zaznaczył, że ich działania powinny służyć polskiemu interesowi narodowemu, a nie zagranicznym. Najważniejsze jest jednak dążenie do pełnej transparentności, publicznego ujawniania wszelkich danych dotyczących narodowości imigrantów, ich przestrzegania przepisów oraz tego, czy faktycznie opuszczają nasz kraj.
Także podsumowując, solidaryzujemy się z tymi, którzy protestują, jednocześnie apelujemy o to, żeby nie traktować agresywnie funkcjonariuszy państwowych służb, żeby tego nikt nie zarzucał. Dzisiaj zadeklarowaliśmy jasno, że chcemy funkcjonariuszy Straży Granicznej w wykonywaniu ich obowiązków wspierać, ale mają być to obowiązki służące naszemu interesowi narodowemu, a nie niemieckiemu. Nie dajmy się absolutnie popchnąć do żadnych działań sprzecznych z prawem, bo zostanie to bezlitośnie wykorzystane przez rząd przeciwko wszystkim tutaj protestującym. I pokojowo po prostu naciskajmy na to, żeby zakończyło się ta procedura przekazywania i przede wszystkim naciskajmy na to, żeby były podawane wszelkie liczby publicznie, transparentnie, z jakich są narodowości, jaki jest poziom wykonywania poleceń i dyspozycji, co się z tymi ludźmi dzieje, czy oni opuszczają w ogóle nasz kraj. To wszystko musi być przedmiotem wiedzy publicznej, nie może być tu żadnych uników, powinna być pełna transparentność informacyjna.
Sytuacja, którą dziś przedstawiliśmy, jasno pokazuje potrzebę transparentności. Wierzę, że świadomość i otwarty dialog są kluczowe. Na kanale Na Słowo stawiamy na prawdę. Jeśli ten materiał był dla Was ważny, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie. Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Dzięki, że byliście na Słowo i do zobaczenia.